Firma Claas wprowadziła istotne udoskonalenia także w swoich prasach wielkogabarytowych. I tak w maszynie Quadrant trzy tysiące dwieście instalowana jest teraz nowa komora wstępnego prasowania. Model trzy tysiące dwieście wytwarza bele w popularnym formacie sto dwadzieścia na siedemdziesiąt centymetrów. Cztery ustawienia systemu nowej komory wstępnego prasowania operator może hydraulicznie włączać z kabiny. W pozycji zero komora jest całkowicie odłączona, w pozycji cztery zagęszczana jest wstępnie maksymalna objętość materiału. Dzięki temu można uzyskać o dwadzieścia procent większą masę bel, szczególnie przy mniejszych wałach. Wirnik wciągający obraca się o dwadzieścia pięć procent szybciej niż we wcześniejszym modelu, co ma skutkować dziesięcioprocentowym wzrostem przepustowości. Odpowiednio wzmocniona została również przekładnia główna. Model Quadrant trzy tysiące dwieście wiąże bele za pomocą sześciu supłaczy.